Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, nie wytrwałe królestwo weź po rękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź po rękę. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Bracia, pierwsza sobota miesiąca to dzień, w którym chcemy wynagradzać Najświętszej Maryi Pannie za grzechy przeciwko jej niepokalanemu sercu. Dzisiaj szczególnie za to, że na całym świecie zaprzecza się, że Maryja jest zawsze dziewicą. Ofiarowujemy też wszystkie sprawy bliskie naszemu sercu, naszą ojczyznę, nasze rodziny i prosimy o to, żeby to nabożeństwo pierwszych sobót rozprzestrzeniało się w Polsce i na całym świecie. Matko Słowa Wcielonego, Pani łaskawa, miej w opiece Warszawę, jej mieszkańców i całą naszą ojczyznę. Strzeż obecności Twojego Syna w sercach wszystkich ochrzczonych, aby pamiętali zawsze o swej godności ludzi odkupionych krwią Chrystusa, wezwanych do ufności Bogu i do służenia z miłością człowiekowi. Wypraszaj, Maryjo, Twojemu ludowi wytrwałość, której potrzebuje, aby mógł pełnić wolę Ojca Niebieskiego i dostąpić spełnienia obietnicy zbawienia. Niech pod Twoją opieką ziarno świętości, tak bogato posiane na polskiej ziemi, stale się rozwija, ożywiane łaską Ducha Świętego i wydaje obfite owoce w kolejnych pokoleniach. Amen.
Kyrie eleison, Chryste
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami.
Światło Patriarchów,
Módl się za nami.
Oblubieńcze Boga Rodzicy,
Módl się za nami.
Przeczysty Stróżu Dziewicy,
Módl się za nami.
Żywicielu Najsprawiedliwszy,
Módl się za nami.
Józefie Najczystszy,
Módl się za nami.
Praw należy oddając na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmocnego,
Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjusa Pilata, ukrzyżowano na krzyżu, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmocnego.
Panie, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Święci patronowie nasi,
Módlcie się za nami. Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.